Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, pewnie z wielu z Was zapomniało już o Sylwestrze i o tym, że tutaj rządzący próbowali wprowadzić nieudolnie zakaz przemieszczania się Sylwestra i że nawet groziły za to kary. Natomiast nie zapomniał o tym jeden z sądów. Otóż Sąd Rejonowy dla Warszawy-Woli w Warszawie dzisiaj 19 maja wydawał orzeczenie na ten temat w związku z wnioskiem o ukaranie. Zapraszam na odcinek. Tak, jak powiedziałem, generalnie sprawą się akurat zajmował Sąd Rejonowy dla Warszawy-Woli w Warszawie w sprawie 3W 296/21, w której to właśnie policja złożyła wniosek o ukaranie przeciwko właśnie obwinionemu o to, że złamał ten zakaz przemieszczania się wynikający z rozporządzenia Rady Ministrów. Sąd oczywiście odmówił przyjęcia wniosku o ukaranie i umorzył postępowanie w sprawie. Policja zarzucała tutaj obwinionemu popełnienie wykroczenia z artykułu 116 paragraf 1a Kodeksu Wykroczeń w związku z paragrafem 26 rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 21 grudnia. Przypominam, że ten zakaz właśnie wynikający z tego rozporządzenia miał obowiązywać od godziny 19 31 grudnia 2020 roku do godziny 6 rano pierwszego dnia 2021 roku. No i oczywiście sąd stwierdził, że to nie zawiera znamion wykroczenia. Generalnie sąd w całości praktycznie oparł się o konstytucję, konkretnie o artykuł 178 Konstytucji, zgodnie z którym sędziowie polscy podlegają jedynie konstytucji i ustawom. Zaś powiedzmy też prawo przemieszczania się, jak tutaj wskazał sąd, jest jedną z podstawowych wolności obywatelskich gwarantowanych w artykule 52 ust. 1 Konstytucji. W dodatku, zgodnie z artykułem 31 ust. 3 Konstytucji, ograniczenia w zakresie konstytucyjnych praw i wolności mogą być ustanawiane tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie, dla którego bezpieczeństwa lub porządku prawnego lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej albo wolności i praw innych osób. Ograniczenia te nie mogą naruszać istoty wolności i spraw, a ograniczenie tych wolności w tak drastyczny sposób i to w drodze rozporządzenia, nawet jeżeli było podyktowane, powiedzmy, uzasadnionym teoretycznie tym interesem społecznym, jaką była ochrona, powiedzmy, zdrowia czy tam życia ludzkiego, to jest generalnie wadliwe z punktu widzenia zasad tworzenia takiego prawa i z punktu widzenia właśnie konstytucji. Więc no, proszę Państwa, tutaj no niestety polska <laughs> policja nie przestaje mnie tutaj zaskakiwać. Wysyłają takie absurdalne wnioski o ukaranie. No, ewidentnie tutaj w ich szeregach widać brak znajomości prawa, czy w ogóle brak osób z wykształceniem prawniczym, jeżeli takie babole próbują do sądu wysyłać i uważają, że to chwyci.
Ale muszę Wam powiedzieć, że paradoksalnie to nawet dobrze, że powiedzmy sąd zajmuje się takimi sprawami, takimi naruszeniami, bo paradoksalnie właśnie im bardziej się próbuje dociskać śruby tutaj obywatelom i jest większy sprzeciw i że ma to okazję przejść przez sądy, no to tym prawa te są, to tym świadomość prawna społeczeństwa co do właśnie ich praw wolności jest coraz większa. No i też właśnie dzięki właśnie tutaj sądom to te nasze prawa i wolności są bardziej chronione. Natomiast oczywiście to z punktu widzenia, powiedzmy, przepisów prawa i tak dalej, no są bez sensu, no bo dochodzimy po prostu do takiego momentu, w którym po prostu obywatele będą ignorowali co do zasady wszystkie przepisy stworzone przez, powiedzmy, ten rząd, a ten syf, który narobili w ostatnim czasie, no to trzeba będzie odkręcać teraz przez wiele, wiele lat. I proszę Państwa, i tyle w tym temacie, a i tymczasem pozdrawiam.